Okej, <laughs> bardzo podoba mi się ta mina. Siema, z tej strony Cyfer. I gramy sobie dzisiaj, moi drodzy, Tainted Lostem. Generalnie to nie jest moje pierwsze podejście dzisiaj. Tak, w skrócie bardzo masakruję tą postać, ostatnio długie godziny spędzam, próbując przejść tą bestię, <laughs> powiem wam szczerze. Nie wiem, mam jakiegoś ultra pecha giga. Oh my god, to ma nowe synergie. Dobra, biorę, to jest ekstra, ekstra, kurde. Dobra, generalnie słuchajcie, będę miał dzisiaj kilka tematów do pogadania z wami, ale przede wszystkim jestem uradowany tym, co dostałem. Teraz tylko chocolate milk, nie? Do szczęścia. Cześć, lubisz tańsze gry? Więc zapraszam cię na G2A, pierwszy link w opisie. Dobra, generalnie słuchajcie, pierwszy temat na dzisiaj to jest coś takiego, takiego technicznego. Chciałbym, słuchajcie, żebyście napisali, jaką postać chcecie w kolejnym materiale. Nie no, generalnie słuchajcie, mam do was misję taką, moi drodzy, i taką informację, że jeżeli mamy materiał jak dzisiaj, który jest przejściem normalnej postaci, w sensie, gdzie to on normalny, to ja nie wiem, ale w skrócie robię runa postacią, która jest w podstawce gry, a nie jest z modów, to chciałbym, żebyście, słuchajcie, w takich odcinkach pisali postacie z podstawki, dobra? Chodzi o pewne posegregowanie, bo notorycznie ktoś Tainted Samaela podpisuje mi pod filmami i przy okazji May i te inne propozycje. Moja, słuchajcie, propozycja jest taka, żebyście te propozycje, propozycja propozycji, wow, ale żebyście generalnie, słuchajcie, pisali to pod materiałami, kiedy gram postaciami właśnie z modów, to pisali inne postaci, tak żeby nie musieli tego pisać, słuchajcie, codziennie. A dzisiaj pod materiałem napiszcie mi, jaką postać chcecie z podstawki, bo mam ochotę na jakiś nowy unlock. No i przy okazji łapa w górę, fajnie jakbyśmy dobili dzisiaj 55 łapek, powiedzmy 24 godziny. Będzie mi naprawdę miło, słuchajcie, jeśli tak by się zdarzyło. Dobra, mam dzisiaj też oczywiście takie luźne jeszcze pogaduszki, słuchajcie. Co za podejścia, kurczę blade sobie Isaaczka. Mianowicie, kurde lebele, niedługo, jak wiecie, wychodzi prawdopodobnie update do Isaaczka. Mały bugfixik plus zmiany niektórych przedmiotów, żeby były bardziej użyteczne, tak jak pisał nam to Edmund, czyli twórca. No i w skrócie mam do was takie pytanie, czy jeśli będą wychodzić regularnie jakieś mniejsze, większe update'y, co raczej wątpię, czy miałbym dla was, słuchajcie, robić omówienie ich w postaci krótkiego changelogu? Well, opcjonalnie jakichś kurde shortów. Chociaż szczerze byłbym za, oh my god, zabraniem tego na pewno. Dobra, nie dam rady, kurde bele, odwiedzić item roomu raczej, ale mogę sobie otworzyć crowd space, które, tutaj nie ma ozdób, to jest jakiś wzorek, nie? <laughs> Także takie pytanie, słuchajcie, do was mam, możecie mi napisać, co o tym uważacie, czy chcielibyście takie krótkie, szybkie przeglądy, co się zmieniło, jak zostały zboostowane nowe itemy i takie przede wszystkim inne zmiany. Oczywiście szukam też osób, słuchajcie, do pomocy z, nie wiem, tłumaczeniem z angielskiego patch note'ów. Jeśli znacie się na angielskim, dobrze możecie dać mi znać, to byśmy razem stworzyli taki przegląd. Co, nie idę na alternatywne piętro, idziemy na dół. Dzisiaj generalnie stwierdzam, że sprawdzamy synergię Monstro Love, nie? Dobra, jakbym nie chciał w ogóle łazić po tym piętrze, mogę od razu je skipnąć na kolejne i to mi się podoba. W ogóle też jednym tematem, który pojawia się w komentarzach, tak, bo czytam wszystkie. Dlatego polecam wam pisać, bo ja bardzo lubię sobie siąść i przeczytać komentarze, nawet jakieś najprostsze. Jest generalnie to, że widz, kurde, pyta, czemu nie zbieram tych czerwonych coinów. Jak wiecie, one są z moda, nie? No i z reguły olewam ich, jeśli nie mam do nich po drodze, powiedzmy. Nie mam jakiegoś takiego na celu ich zbierania. Z jednego powodu. One restartują się co piętro. Jeśli mam na sobie Holy Carda, to w żaden, ale to w żaden sposób one nic mi nie dają. Odpowiecie dlaczego? Ponieważ jeśli nie mam Demon Begara albo Blood Donation Machine, no to w tym momencie, słuchajcie, jedyne, co mi daje, kurczę blade, to tak naprawdę irytację, bo żeby z Sacrifice Roomu skorzystać, no to kurde bele muszę zbić sobie Holy Carda. A ja Holy Carda nie lubię zbijać, bądź co bądź jest to ryzykowne za każdym razem. Także no, już w ten sposób przegrałem chyba ze 4 razy, nie? A i w ogóle Devil Roomy mnie dzisiaj interesują, jak coś, jakby ktoś pytał czemu. Ciul w to perfection, nie, że tak powiem. Nigdy nic z tego nie mam, żadnych efektów nie dostaję, kiedy mam perfection. Jak nie wiecie, jak ja to robię, słuchajcie, to sprawa jest prosta, mianowicie gdziekolwiek, gdzie na podłodze jest jakaś teksturka, jeśli użyjecie We Need Go Deeper, otworzycie sobie w ten sposób przejście do Crawl Space na 100%. Taki mały, kurde, poradniczek szybki, nie? Dobra, co ja w ogóle chcę z tego piętra, sobie muszę zastanowić. Nic specjalnego w sumie. Oła, mogę się przejść do sklepu, zobaczyć, czy nie będzie, kurde bele, tutaj Holy Carda. O, Holy Carda nie ma, ale jest robot. I jest, kurde, przede wszystkim ten ziomeczek. Ta, tylko ja mam zerową kasę akurat wpłaconą, więc wiecie co? <laughs> Idziemy dalej. Dobra, i żeby wam jeszcze to udowodnić, nie? Że ja nie jestem jakiś połągiem, co mówi jakieś głupoty. Patrzcie, mam w tej chwili dwa czerwone coiny, nie? No i mam zero! Zero! Wyzerowało mnie, kurde lebele. Także tego się nie opłaca zbierać, słuchajcie, jeśli nie mam na przykład takiej Blood Donation Machine jak tutaj. Bo jeśli nie zużyję ich na danym piętrze, to nic mi nie dają. Dobra, Blood Donation Machine przykro mi, ale nie chcę ryzykować wejścia w ciebie. Tu mogę sobie wejść swoją drogą. Oj, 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 jak warto było tutaj wejść. Ty, nie wiedziałem, że jak klątwa jest, to może mnie wytepać do innego pokoju niż faktyczny default. LOL? Dobra, zabranie cancera było zdecydowanie dobrą decyzją, ale tutaj, kurde lebele, nie widzę żadnych fajnych tekstur na podłodze, które by mi sugerowały crawl space. Zaraz będziemy tego szukać najwyżej. W ogóle przydałby się jakiś range upik. Chociaż nie ma tragedii, szczerze mówiąc. Kurde lebele. A jak pytacie, czemu mówię, że nowe synergie ma Monstro Love? Generalnie wgrałem moda na to. I to pewnie będzie jedna z synergii. <laughs> Dodatkowy damage pog. Kurde bele, teraz te technologie wszystkie bym pozbierał z wielką chęcią. Tu będzie crawl space? Nie, nie, nie było takiej tekstury żadnej. Bo to musi być albo grzybek, albo czaszka, albo ten żyrandol. Nie, nie, nie wiem, co to jest, kurde. Chandelure, nie? Chandelure, jak Pokémon. Dobra, mam nadzieję tylko, że mi się poszczęści, słuchajcie, jakiś item. O, w sumie bossy są takie darmówki trochę, nie? Dla mnie. Shuffled card. Oh my god! Ja, natürlich. This worth for a miś, nie? Ja mogę dwie karty nosić! Ja rypię po prostu. Co ja zrobię? Przecież to jest moje marzenie. Przecież ja mam trzy holy cardy teraz na sobie. Dobra, słuchajcie, czas rozdupcyć tego postać, nie? Tą postać, czas rozdupcyć, kurde. Teraz by się przydało, wiecie co? Chocolate milk, tak bez kappy. Ej, oddałby, oddałby i to mocno, kurde, coś czuję. Dobra, nie ma tu ozdób takich na ziemi? Nie bardzo. Mam wrażenie, że ciężej jest to na tych wodnych piętrach zrobić, nie? Tu muszę uważać, bo kostki zostawiają po sobie ślady. A to nie sugeruje, że jest przejście do crawl space, nie? Mamy bossa, siema. O, druga walka z tobą na jednym piętrze. Ale ty nawet nie jesteś czempionem, więc będzie łatwiej. Dobra, no i oczywiście Co jak co, ale ja idę na Devil Roomy. Z racji, że ja nie ufam Angel Roomom. Widzowie, chcę powiedzieć, że mnie oszukaliście parę razy. O, tak, tak! Dobra, może słowo oszukaliście to trochę za dużo. Ale generalnie słuchajcie, wy piszecie mi w komentarzu, Cyfer, ale jest wielka szansa na Sacred Hearta w Angel Roomie. To powiem wam tak, że zawsze jak gram tą postacią, albo na 90% nie dostaję Angel Roomu, albo mam jakiś totalny shit, nie wiem. Jak wam, kurde, się trafia, to gratuluję. Ja osobiście Sacred Hearta to jeszcze nie dostałem, nie? Stamtąd. Ty, w ogóle tak sobie zdałem sprawę, że ja raz na jakiś strzał wypuszczam razy dwa to, co wypuszczam, z racji, że mam te A-dropsy, nie? Czy ja dzisiaj męczę generalnie tego The Losta, słuchajcie, od 3 godzin? Czy dbam o to, żebyście mieli ciekawy materiał i ciekawy jakiś break? Oczywiście. Kurde lebele. I mamy Ball of Tar! Fajnie, to daje nam slowa na przeciwników. Myślę, że to przyda się przede wszystkim na dogmę. Dobra, a po co mi w ogóle jest chocolate, <laughs> chocolate milk? Chocolate, soy albo almond. Tak naprawdę jeden z nich mi jest potrzebny, ponieważ one mają, słuchajcie, tą tendencję do siebie, że kiedy mamy je, kurczę blade, na Monstro Love, dają nam instant strzał, w sensie, że się ładuje kółko i od razu wystrzeliwuje. A to jest dosyć fajna sztuczka. Siema, część przemiany w Belzedupa. Takie wystrzeliwanie nawet z mniejszym damage'em robiłoby robotę, nie? Uuu, siema. Well, co jest? Czy ja mogę teraz 3 karty nosić? Nie, szkoda. Dobra, także teraz już, że tak powiem, na tym piętrze na pewno wyjdę z trzema, kurde, holy cardami, nie? To jest pewne, moi drodzy, to jest pewne, pewne jak... Chciałem powiedzieć, że jak śnieg w zimę, ale to nie jest pewne nigdy. Jezus Maria, jak ja lubię, kurde, takie fragmentaryczne bossy, nie? Jak mam coś takiego właśnie... Piu! <laughs> Haha, co bije obrażenia im wszystkim, kurde, przechodząc przez nich, pog. Okej, aż 3 czempiony w jednym pomieszczeniu. Niesamowita sprawa. Wheel of Fortune i Wheel of Fortune. Dobra, może być dollar bill. Zjadło mi wszystkie pieniądze, dało mi tylko klucz, którego i tak nie użyję, nie? Dobra, The Moon jeszcze. Ja pierdyle, ale worth było. Siema. O kurde, ty. Nie ma tu Sacrifice Roomu gdzieś, bo tu bym na pewno mógł skorzystać w pełni. Dobra, idziemy najpierw, kurde, na bossa. A, muszę na kolejnym piętrze pamiętać, kurde, wziąć sobie kartę do wyteleportowania się z walki z matką, nie? Dobra, Devil Roomek. A, ja i tak mam 100%, więc się nie muszę przejmować. Hungry Soul pewnie, że biorę. Dobra, no i teraz mogę się przejść po piętrze w sumie. Bo na dobrą sprawę będę mógł się przeteleportować tutaj tak czy siak. Mam jeszcze jednego Holy Carda, więc mogę w razie czego skorzystać sobie, kurczę blade, z Sacrifice Roomu tym razem. Dobra, pytanie za milion punktów. Czy on tam będzie, czy nie będzie? O, to jest pytanie gdzieś tutaj. To ten, widzowie, to ja skaczę w dół i idę ładować słuchawy, nie? To ten, to ja idę se kawkę popić w spokoju, nie?
Nic mi nie będzie, nie? Trust me. Trust me, Cyfer. Nic ci nie będzie, jak sobie jedno piętro przejdziesz. Tak by mi mówili, nie? Dobra, jest planetarium, siema. Uuu, Jupiter, będę gazowym olbrzymem. To trochę jak w życiu realnym moim. Ała. No to już pacia facia jedna, kurde, holikarda się poszła walić. Nic ci nie będzie, cyfer, cyfer, nic ci nie będzie, pamiętaj. Uuu. Ej, D2, D20, D20 jest naprawdę dobre. Ja chcę teraz jak najwięcej znajdziek, słuchajcie. What the fuck? Kart, tak, tak, tak. I tam mógłbym wziąć sobie podwójny trinket, ale teraz generalnie czym więcej znajdziek, czyli jak znajdę dwie skrzynki, to nie zbieram, to nie zbieram. A czekam, aż one się, kurde, tentegują. Dobra. Prawie bym bez karty teleportacyjnej tam wszedł. <laughs> Nie ma głupich. Pa, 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 pa. Pudu, pudu, pu, pu, pudu, pudu, pu, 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 pudu, pu. <laughs> Mój mózg robi brr. <laughs> Dobra, zmieniamy. O. Ty, tak sobie teraz zdałem sprawę, że na dobrą sprawę, tak słowo sprawę będę powtarzał, ja mogę dostać Holikarda w tej chwili, nie? Gdziekolwiek, z jakichkolwiek, nawet z takich coinów. To fajne, fajne. Fajno, fajno z Monferajną, fajno, fajno. Kurde, jesień Quebo mi się teraz normalnie w głowie odtworzyła. Dobra, co my tu mamy? Damage up. Wszelkie damage upy są ok. Gorzej, że to kurde bele dobra. Rzuca się na szczęście nie na mnie. Muszę patrzeć w ogóle, jaki boss się respi <laughs> teraz, bo gram na wzrok, słuchajcie. Cyfer nie słyszy, kurde, tej gry. Tak, poszedłem ładować słuchawy. Czy mogłem poczekać? Oczywiście, że mogłem. Nic mnie nie pospiesza, nie? Czy chciałem czekać? No nie, no to już nie bardzo. A, bo ja nie mam użycia, dobra. Bo powiem wam, trust me lub nie, ale już miałem tyle podejść tym Tainted Lostem, które by wygrane były. No kurde, gwarantuję wam, 100% wygrane. Win ratio na milion procent po prostu by było. Tylko kurde, zapominałem karty, nie? Albo ją zużywałem przy wejściu do pokoju. Dobra, jest karta, mogę iść na matkę. Zrobię dzisiaj z matkę sałatkę. Hello, mother. See you later, alligator. Dobra, otwierasz się gdzieś tu na mnie? No i na dwa strzały. Dobra, damage up, bo mi więcej da. Wymieniamy sobie na defulla, żebym czasami, kurde. Ej, Obelial, ej, Obelial. <laughs> Dobra, to jest chory damage up w tym chwili dla mnu. Chocolate milk. Ja pierdyle! Déjà vu! I just gone on a place before. O, <laughs> moje słuchawki dają mi sygnał, że zaraz się wyładują. Nie, no co wy, ja sądzę, że wytrzymacie.
Ten sygnał, że słuchawki się wyładowują, nie jest po to, żeby one, wiecie, informowały, że bateria jest na wykończeniu. Jezus, ale dziwnie działa to combo. Spodziewałem się, że będę, słuchajcie, mógł wystrzeliwać non-stop Monstro Love, ale full mapping effect, dobra. Znanie całej mapy jest spoko. Ej, niby spoko, niby nie. Nie wiem, czy to zwiększa damage, czym bardziej załaduję sobie to. Dobra, matka i ojciec jeszcze się nie drą. Ała. Oni się będą chyba nadzierać dopiero od kolejnego piętra, nie? Ty, bo tak mi się wydaje przynajmniej, <laughs> ale Chocolate Milk powinien działać tak, że mamy mnożnik razy 4, jak załaduję do pełna, nie? Nie wiem, in my mind tak to działało. Nie zebrałem w ogóle dwóch item roomów. Hello, I'm stupid, miło mi was poznać. O, może się wrócę te coiny wymienić? Nie wiem, kurde, nie wiem. Wiem, że muszę się załadować przed walką z Dogmą na pewno. Ona mówi so destructive czy self-destructive? Chyba self-destructive, nie? Like your father. Holy shit, dobra, co to jest za karta? Ankh item? O kurde, to jednopomieszczeniowy Ankh, ta? Dobra, w razie czego zamienię się w Blue Baby. Okej, Cyfer, spokojnie, wszystko dobrze. Grasz Tainted sobie, Taint jest git. Moda, kurde, jest dzisiaj na pokonanie przeciwnika. Przeszedłeś najdalej z ostatnich podejść tą postacią. Naprawdę jest świetnie. Czy potrzebuję czasami motywacji? Pewnie. Możecie napisać mi miły komentarz, na przykład, nie wiem, że mam ładne włosy. Tak. Dobra, czyli rozumiem, że ten Ankh jest tylko na jedno pomieszczenie. Nie! O nie, on zostaje ze mną, dobra. Blue Baby moment, co? Mam tylko nadzieję, że to będzie Tainted Blue Baby, a nie ten zwykły. Siema. Play do cookie, play do cookie, play do cookie. To kurde bele, jest! Nareszcie coś, co może zmienić oblicze tego podejścia. Zapytacie mnie, w jaki sposób? Otóż wam odpowiem, nie wiem. <laughs> Choć się domyślam. Dobra, ważne, że mam drugie życie w razie W. Więc w razie czego wskrzeszę się jako... Nie ma jak zacząć, kurde, Tainted Lostem, a iść sobie Blue Baby dalej, nie? No ale cóż powiem wam, no tak to bywa. W ogóle czerwone coiny zostały, ale bekuwa. Ogólnie. Dobra, jest taki problem tylko i wyłącznie, że kurde Blue Baby nie ma latania, nie? A ja też z wszelkiego latania odmawiałem jak dotąd. <laughs> Mówiłem, że dzisiaj pokonam bestię? Nie, no, mówiłem, że odblokuję Sacred Orba. Ale pokonanie bestii będzie równie satysfakcjonujące po prostu, nie? Przynajmniej działa to w ten sposób, że jak się skupiam w jedną stronę, to faktycznie, kurde bele, więcej tych pocisków leci, nie? To było zdecydowanie bez sensu, bo muszę sterować tymi pociskami. <laughs> Ale zepsułem se combo. Dobra. Dobra, Dogma, idę na ciebie. Załaduję sobie tylko speeda, żeby nie było i załadujemy sobie, kurde, na maksa pociski.
Szczerze powiem wam, że z tego combo wydupcyłbym z wielką chęcią sobie, kurde, tego Chocolate Milka, nie? Absolutnie nie ułatwia mi roboty. Dobra. O Jezu, ty dużo tego strzelosz. Dobra, ważne, że mogę przez ciebie puścić pocisk i on wtedy bije więcej w telewizor. Fuck. Jał. To boli. To bardzo boli. <laughs>